Czy wiesz, że statystycznie żyjemy nawet o dziesięć lat dłużej niż pozostajemy zdrowi? To niemal dekada zmagań z ograniczeniami, z bólem i z chorobami. Dlatego coraz głośniej mówi się nie tyle o długości życia, ale o jego jakości, o tak zwanym health span. Właśnie ta myśl, szczególnie po przekroczeniu czterdziestki, stała się dla mnie impulsem do stworzenia Dzień Dobry Długowieczność, czyli projektu edukacyjnego, którego misją jest popularyzacja wiedzy o tym, jak żyć dłużej w dobrym zdrowiu, w oparciu o rzetelne, naukowe źródła. Nazywam się Michał Wilk, nie jestem lekarzem ani dietetykiem, jestem jednak pasjonatem, entuzjastą długowieczności, rozumianej jako zdrowe starzenie się. Chcę żyć długo, ale przede wszystkim zdrowo i w pełni sił. Od lat jestem zafascynowany zdobywaniem wiedzy, analizowaniem badań naukowych i przekładaniem ich na praktyczne wskazówki. Moje kilkunastoletnie doświadczenie naukowe i dydaktyczne na uniwersytecie, a także prowadzenie kanału edukacyjnego, choć w innej branży, nauczyły mnie tego, jak docierać do sedna skomplikowanych zagadnień, no i dzielić się wiedzą w zrozumiały sposób. Na tym kanale będę przekopywał się przez najnowsze badania, rozmawiał z najlepszymi ekspertami, z lekarzami, z dietetykami, z trenerami personalnymi. Wszystko po to, żeby dostarczyć Ci praktycznych porad, ciekawostek i konkretnych rozwiązań do wdrożenia w codziennym życiu. Pokażę Ci moją drogę i to, co działa oraz nie działa u mnie. Pamiętaj tylko, że wszelkie decyzje zdrowotne w odniesieniu do Twojego życia i zdrowia konsultuj zawsze ze specjalistami. W Dzień Dobry Długowieczność skupimy się na pięciu filarach, pięciu kluczowych filarach, które według mnie stanowią fundament zdrowego starzenia się. Pięć filarów długowieczności w tym rozumieniu to ruch, żywienie, sen, profilaktyka, no i dobrostan psychiczny, przez który rozumiem z jednej strony zarządzanie stresem, dbanie o relacje, no i wreszcie dbanie o sens życia. Te pięć filarów nie działa w próżni. One wzajemnie na siebie wpływają. No bo kiepski sen to słabsze efekty treningu i gorsze wybory żywieniowe, a stres może sabotować wszystkie inne wysiłki. Dlatego będziemy podchodzić do tematu długowieczności całościowo, kompleksowo. Zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału i włączenia powiadomień, czyli dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Zapisz się też na mój newsletter, link znajdziesz w opisie, zero spamu, tylko wartościowa wiedza i powiadomienia o nowościach. Dołącz do naszej społeczności i zacznijmy razem tę podróż ku zdrowemu, długiemu życiu. Dzięki, do zobaczenia, cześć.